Cześć. Słuchajcie, lampy Sharan, Alhambra, one w tych autach wyglądają tak samo, właściwie auta wyglądają tak samo, różnią się tylko znaczkiem. Te lampy wyglądają całkiem ładnie z zewnątrz i niewiele osób uświadamia sobie, że te lampy słabo świecą, a jeżeli nawet zauważą, że świecą beznadziejnie, to nie wiedzą dlaczego i zaczynają od wymiany żarówek, przetwornic, nawet niektórzy kupują nowe lampy. Nowe w ich mniemaniu, ponieważ są to lampy używane gdzieś tam z demontażu, które również są z tym problemem. W związku z tym nie będę wyprzedzał faktów. Rozbiorę te lampy i wspólnie ocenicie, dlaczego te lampy faktycznie słabo świecą, pomimo tego, że ten klosz faktycznie, faktycznie jest ładny, wręcz idealny, bo często są takie lampy żółte, matowe, te klosze są idealne. Dobrze. Dobrze, tu już widać, dlaczego ta lampa słabo świeci. Po prostu nie wiem, czy tam w głębi widzicie to lustro. Może inaczej. Mamy wyjętą soczewkę z lampy. Soczewkę, czyli projektor, który składa się ze szkła soczewki, czyli coś, co jest szklane, nie niszczeje tak naprawdę, to jest tylko brudne z osadami. Wystarczy to umyć i to szkiełko będzie jak nowe. No ale mamy lustro soczewki, które pokryte jest powłoką aluminium, czyli tym sreberkiem, jak to nazywacie, i to właśnie odbija strumień światła. Tutaj mam zregenerowany, tutaj mam drugie lustro zregenerowane i one są jak nowe. A za chwileczkę zobaczymy, jak wygląda te tutaj, które jest wyjęte z lampy. Dobrze, mamy tutaj wyjęte z lampy.
Projektor rozebrany i mamy samo lustro w ręce. I tutaj, zobaczcie, to nie jest brudne. Tu już poschodziła ta warstwa aluminium. Tam widać już materiał, z którego jest lustro zrobione. Dalej mamy wypalone. Tak wygląda zregenerowane. Jest tutaj napylona nowa powłoka aluminium. I po wymianie tego lustra na zregenerowane lampa na 100% będzie świeciła jak nowa. Słuchajcie, jestem na etapie, gdzie jest ta soczewka już zregenerowana. Czyli mamy wyjęte te lustro, szkło soczewki umyte, zamiast tego zniszczonego założone, zregenerowane. I właściwie mógłbym tą lampę składać. Tutaj mam lampę rozklejoną, ale jeszcze nie rozebraną. Jest tam stara soczewka teoretycznie wypalona, ale tak naprawdę jeszcze tam nie zaglądałem. Ale po co ten filmik? Ponieważ jestem sam, a to się nieczęsto zdarza. Nie muszę nikomu nic tłumaczyć, nie muszę nikomu niczego szukać. Praca idzie świetnie, zgodnie z planem, nawet szybciej. W związku z tym mam czas, żeby coś Wam pokazać. Mam tutaj luksometr. Odpalimy sobie tą soczewkę. Zobaczymy, jak mocno ta lampa świeci. A później odpalimy sobie tą zregenerowaną soczewkę i z tej samej odległości sprawdzimy, jak świeci. Będziemy widzieli różnicę w jakości i w mocy tego światła. Na ile przydatna jest właśnie taka regeneracja, co ona tak naprawdę daje. Czarno na białym, czysta matematyka. Myślę, że warto to sprawdzić. Słuchajcie, lampa jest odpalona, świeci całkiem ładnie, tak by się wydawało. Tutaj jest luksometr. Sprawdźmy z tej odległości, co on nam tutaj pokaże. Tylko pokażcie, włączę. Tu jest tego światła najwięcej. Pokazuje w skali razy 100 jakieś 1200 kilka, tak? W skali razy 100 i to jest... Się przesuwam, żeby tak znaleźć taki punkt. O, 1300 nawet było. A im bardziej na boki tego światła jest mniej. Tutaj było 1400.
No ale tego światła tak niewiele. W jednym punkcie jest tylko sporo. Zaraz, jeżeli pojedziemy troszeczkę na boczek, to spada. Wtedy było razy 100, 1200, 1300. Teraz wezmę tą zregenerowaną soczewkę. Przełożę jeszcze nawet tamtą żarówkę w ten projektor, żeby ten pomiar był wiarygodny. Na tej samej przetwornicy, na tym samym osprzęcie, na tej samej żarówce odpalę zregenerowany projektor. Słuchajcie, żarówkę przełożyłem. Mamy tą samą żarówkę tutaj. Tak, czyli z tego gniazda w lampie przełożyłem w zregenerowany projektor. Powiem szczerze, że jest tego światła naprawdę, naprawdę więcej, bo dlaczego? Tu jest w skali, nie wiem, czy to zobaczycie teraz. Jest w skali razy 1000. 40 tego światła mogę się przemieszczać tutaj na boki. I ta skala jest nie razy 100, ona jest razy 1000. Widzicie to? Ja się odsunę nawet dalej teraz. Ten pomiar zrobimy dalej, dużo dalej niż był pierwotnie robiony. I to jest cały czas skala. Teraz spadło razy 100, to mamy no to pomiar 2000. I wskoczyło z powrotem w skalę razy 1000. Słuchajcie, no tego światła jest no 10 razy więcej.